Teraz jedziemy szukać złotego pociągu. Wiemy, jak jechać?
Wiemy, jak jechać.
Tak. Wjeżdżamy do Wałbrzycha,
A pociągu ani śladu.
bo już wyjechaliśmy z Wałbrzycha, więc wjeżdżamy jeszcze raz od strony strefy ekonomicznej i rzekomo ulicy Uczniowskiej.
Nie rzekomo, tylko ulicy Uczniowskiej. Co rzekomo? To jest rzekomy.
Tak? To jest ulica Uczniowska?
Tak, to jest ulica Uczniowska.
Ale ja się pytam, gdzie to jest napisane? To też jest ładny widok na Wałbrzych cały.
Nie na cały, tylko na Podzamcze. I na strefę ekologiczną.
Aha. Ale na cały to ładniej brzmi przecież.
Trochę Świebodzic też tam widać z boku.
Chyba tutaj jesteśmy gdzieś blisko pociągu, bo to jest duże zamieszanie.
Takie duże.
Wejdźmy tutaj, zaparkujmy. O.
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 O. To idziemy zobaczyć, co ci ludzie widzą z tego wiaduktu.
No dobra.
To 62 kilometr pewnie, czy pierwszy kilometr, czy 65, który to kilometr?
Dobra.
Była jakaś tam taśma obroniczna.
No nie wiem jak wy, ale ja tutaj nic specjalnego nie widzę. Po prostu zwykłe tory i tyle.
Właśnie ci wszyscy żołnierze też mieli.
65 kilometr. O, tutaj chyba coś jest. To jest straż, taśma Straży Ochrony Kolei. I tu jest teren odgrodzony, czyli to chyba gdzieś tutaj. Może jest tutaj pod tą ziemią. Bo ta ziemia wygląda trochę dziwnie. Sobie tak ni z gruchy, ni z pietruchy. Tutaj jest. O!
Proszę bardzo, tu gdzieś w tej dziurze się znajduje.
Tak? A nie pod tą ziemią?
No, pod tą ziemią, po której stąpasz. Nie wiedziałeś, że będziesz stąpał po złocie.
O, tutaj.
Strzegą złotego pociągu. Nie tylko Polacy szukają złotego pociągu. Widzę, ludzie z Belgii też tu przyjechali. Przy okazji poszukiwań złotego pociągu odkrywam, że Wałbrzych to jest całkiem ładne miasto.
Idziemy